O, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No, no rozpoczynamy, kochani, kolejną, y, kolejny kongres ku trzeźwości Narodu. Witamy wszystkich gości, naszego szczególnego gościa, księdza biskupa Krzysztofa. Witam serdecznie. Patronat nad całym kongresem objął zarówno pan wojewoda, jak i pan marszałek województwa kujawsko-pomorskiego. I dlatego chciałbym też poprosić na początek o jedno słowo, tak prezentację osób, które reprezentują i pana marszałka, i pana wojewodę. Pan wicewojewoda jeszcze jedzie, za chwilkę dojedzie, żeby potem też między innymi w przerwach wolnych móc się skontaktować, porozmawiać. Jest pan Tomasz Kamiński, pełnomocnik pana wojewody spraw uzależnień. Może słóweczko tu jak już. O, jedno słówko. <clears throat>
Tak. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w imieniu Pana Wojewody. Cieszę się, że możemy się tutaj zgromadzić i wysłuchać bardzo istotnych rzeczy związanych z problemami, które dotyczą wszystkich w różnej, różnym stopniu. A na pewno treści, które dzisiaj usłyszymy od prelegentów w jakże ciekawych tematach, pomogą nam zrozumieć skalę problemu, ale też te praktyki, które warto udoskonalać, usprawniać, popularyzować w celu rozwiązania problemu. Cieszę się, że są obecni tutaj też przedstawiciele gminnych komisji rozwiązywania problemów alkoholowych, ponieważ są oni łącznikiem w kwestii tego, jak samorządy mogą działać, współpracować i wykorzystywać ustawę o wychowaniu w trzeźwości, która, należy nadmienić, w tym roku obchodzi swoją czterdziestolecie obowiązywania. Także życzę Państwu owocnych obrad i dziękuję bardzo.
No, drugą, drugą osobą, drugą osobą, która tu reprezentuje pana wojewody, jest pani Grażyna Szabelska, która jest pełnomocnikiem wojewody spraw rodziny. A że to w rodzinie wszystko się odgrywa, więc może tak tylko jedno słówko. I z czym można do pani się zgłosić?
Szanowny księże biskupie, szanowni goście, organizatorzy, jako pełnomocnik wojewody do spraw rodziny mam zaszczyt i przyjemność uczestniczyć drugi raz w kongresie. Szanowni Państwo, to, że nadużywanie alkoholu dezintegruje rodzinę, stąd, stąd moja osoba na tym kongresie, no wielu naukowców, między innymi tu obecny pan profesor Wojcieszek, udowadnia w wielu swoich publikacjach. Z jednej strony nadużywanie alkoholu to dezintegracja rodziny, ale z drugiej strony to właśnie rodzina jest tą przestrzenią, tym miejscem, gdzie możemy przeciwdziałać zjawisku nadużywania alkoholu, zjawisku uzależnieniom. I tego Państwu życzę, byśmy te obrady przekuli na działania, na dobre programy.
I na dobrą energię, która potem będzie emanować w naszych środowiskach lokalnych. Dziękuję, życzę dobrych obrad.
No. A temat jest też ważny dla szkoły, bo taki główny nurt naszych kongresów to profilaktyka. Bo bez profilaktyki samo leczenie nic nie da, dlatego jest pani kurator kujawsko-pomorska, pani Maria Mazurkiewicz. O, no. O. No. A do szkół będziemy mieć różne, różne sprawy, to, to temat dzisiejszego kongresu też, więc
Czcigodny księże biskupie, szanowni państwo, bardzo się cieszę, że mogę po raz kolejny uczestniczyć w tym kongresie. Tak jak ksiądz powiedział, rzeczywiście szkół problem alkoholizmu też dotyczy niejednokrotnie sytuacja uczniów, ich trudności w szkole spowodowane są, tak jak już tutaj niejednokrotnie było powiedziane i będzie powiedziane, nadużywaniem alkoholu i te kwestie muszą być rozwiązywane w szkole, muszą być brane pod uwagę. Niejednokrotnie szkoła współpracuje w takiej sytuacji z sądem, który, który ma wgląd w sytuację rodziny i wówczas podejmuje się dodatkowe działania, by rodzinie pomóc. Mam nadzieję, że to, co jeszcze dzisiaj powiemy, też się do tego przyczyni.
no. No. A jak dochodzimy już do problemów takich realnych, gdzie trzeba rzeczywiście leczyć, to pana marszałka województwa kujawsko-pomorskiego reprezentuje pani Małgorzata Wiśniewska, dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka do Spraw Uzależnień i Współuzależnionych w Toruniu. Oby jak najszybciej była bezrobotna, żeby ten, <laughs> żeby ten ośrodek nie musiał funkcjonować, ale na razie niestety. <laughs>
Tak.
Niestety.
Miejmy nadzieję, że będzie taki moment, że rzeczywiście będziemy musieli się przebranżowić, ale tymczasem Wojewódzki Ośrodek Terapii Uzależnień i Współuzależnienia w Toruniu pełni dla Państwa również różnego typu role pomocnicze. Zgodnie z rozporządzeniem świadczymy dla Państwa również usługi, które mam nadzieję będą Państwu pomagały w Państwa codziennej pracy w gminach, na przykład poprzez to, że jesteśmy zespołem, który poprzez różnego typu akredytacje, którymi dysponujemy, mam nadzieję zapewniamy Państwu wysoką jakość również naszej kadry, która pomoże też Państwu na przykład przeprowadzając szkolenia dla, dla gminnych komisji, co zresztą proponowaliśmy już nieraz gminom i mam nadzieję, że uda nam się to również w następnych okresach spełnić. Ale generalnie rzecz biorąc rzeczywiście w rezultacie skończymy na leczeniu, które u nas się odbywa, ale naszym zadaniem jest również profilaktyka, więc mam nadzieję, że tutaj mamy również zbieżne tematy.
No. No. No, bez Pana Boga to niestety ani rusz w tym temacie. Księże biskupie, słówko na rozpoczęcie prosimy. A to będą mówić za chwilkę. Ta, prelegenci zaraz <laughs> się zaraz. No.
Trzeba pisać.
Tak.
Bardzo pozdrawiam szanowne panie, szanownych panów, osoby życia konsekrowanego, kapłanów. Bądźcie pozdrowieni. Dziękuję za ten diecezjalny kongres trzeźwości. Tutaj na ręce księdza Wacława Dokurno, który jest tym spiritus movens, a o spirytusie nie powinniśmy mówić właściwie, ale, ale to tak się kojarzy, że to spiritus i spiritus, ale tutaj w wymiarze duchowym dzisiaj pozostajemy, więc za tą inspirację i za przygotowanie razem z osobami, które tutaj, z którymi współpracuje ksiądz Wacław, i trochę jestem gościnnie poza jurysdykcją diecezjalną, ale raduję się, że mogę uczestniczyć w tym kongresie, ponieważ tymi kwestiami, tymi sprawami się zajmowałem od wielu, wielu lat, więc będę mógł się wsłuchiwać. I oczywiście tutaj pewna diagnoza powstanie, pewne analizy, pewne statystyki też będą przedstawione, może niepokojące, a równocześnie przez takie kongresy szuka się też antidotum na te problemy, jak wyjść z tych sytuacji, jak pomóc tym, którzy najbardziej cierpią, jak zastosować profilaktykę, żeby uniknąć tych problemów, więc myślę, że tu będzie dużo <clears throat> tych kwestii, które będą pomocne nam, żeby zjednoczyć te siły, bo mamy, tu reprezentujemy różne środowiska, różne gałęzie życia, różne powołania, a jednak wszyscy tutaj, mam nadzieję, jesteśmy zainteresowani tym dobrym rozwojem w trzeźwości człowieka, żeby mógł osiągnąć ten pełny rozwój, żeby nic nie zakłóciło tego rozwoju. Więc to jest takie pochylanie się też nad tym, który cierpi z powodu nadużywania alkoholu, yy, pochylanie się nad tymi, których trzeba wychować do trzeźwości, aby uniknęli tych problemów, yy, i też towarzyszenie w tych różnych kwestiach, yy, gdzie trzeba budować te, yy, pomóc budować te relacje, żeby nie było dysfunkcji. Tutaj jeszcze pani pełnomocnik, pani Grażyna mówiła o, no właśnie, rodzina. Ale to jest współpraca też różnych instytucji. Tutaj i Kościół, i struktury rządowe, samorządowe, różne organizacje, fundacje, które są też powstają po to, żeby, żeby pomóc właśnie budować to trzeźwe społeczeństwo. Nasz błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński miał tą drogę, który, którą zaproponował, no, na bazie pewnych doświadczeń też innych osób, przez abstynencję wielu do trzeźwości wszystkich. To było, to, to, to było zaproszenie.
A jeśli chodzi o instytucję kościelną, to zakończę taką, taką wstawką, bo często jeżdżę do Krościenka, a tam jest blisko Krościenka taka miejscowość, która się nazywa Łącko. Nie wiem, czy Państwo znacie Łącko i z czym się kojarzy tutaj w tym <laughs> miejscu, to, to może wiemy. W każdym razie jak przyjeżdża turysta do, do Łącka, to pyta mieszkańców, gdzie tu można kupić śliwowicę. I mieszkaniec Łącka pokazuje na kościół, mówi, tam nie można. Dobrze.
Szanowni Państwo, przepraszam za małe spóźnienie, ale okazuje się, że nawet i e, samochód wojewody nie jest wolny od kontroli drogowych. E, szanowni Państwo, <laughs> równość wobec prawa obowiązuje. To jest budujący, budujący przykład. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest tutaj grono znakomitych specjalistów. Sytuację trochę komplikuje to, że pierwszy cud, którego Pan Jezus dokonał, to był cud w Kanie Galilejskiej, ale to też pokazuje i ustawia całą problematykę we właściwej perspektywie, bo, bo cóż, nóż służy do krojenia chleba, nożem można również zranić, a nawet zabić. Stare powiedzenie o pieniądzu, że jest świetnym przyjacielem, ale nieznośnym panem. Więc wszystkiego trzeba używać w miarę. Niepokojące są ostatnio te statystyki, które przeglądałem, przygotowując się trochę do tego naszego dzisiejszego spotkania. No, prawdopodobnie są jakieś obiektywne również czynniki, którymi można by wytłumaczyć ten, może nie hybrydowy, jakiś bardzo znaczny, ale jednak stały wzrost spożycia alkoholu. Niepokojące jest również to, że wysokoprocentowy, tam największy udział ma ten alkohol najbardziej szkodliwy, toksyczny, wysokoprocentowy. Ale wytłumaczyć to można to w pewnym sensie kowidem, odosobnieniem, pewnymi perturbacjami. Tym bardziej trzeba wziąć się do roboty i odbudować przynajmniej ten poprzedni stan albo no, znieść tę tendencję, znieść w tym sensie, że zlikwidować ją, żeby znowu powrócić. Na tle krajów Unii Europejskiej z naszym słowiańskim dziedzictwem nie jesteśmy jeszcze aż tak strasznie, bo tam chyba mamy jedenastą pozycję, nie, nie Litwini, no to pewno dziedzictwo Rzeczpospolitej Obojga Narodów są absolutnymi liderami, piętnaście litrów czystego alkoholu. My całe szczęście nie przekroczyliśmy i oby nigdy się to nie stało, żebyśmy się od tej granicy jak najbardziej oddalili w dół dziesięć litrów tego czystego alkoholu per capita, bo to są i oseski, i, i ludzie dorośli. Więc wszystko to razem no, nie napawa optymizmem. Tym niemniej, jeżeli są problemy, to powiedzmy sobie szczerze, tym gorzej dla tego rodzaju problemów, bo się za nie weźmiemy. Dziękuję bardzo.